Kiedy pomyślę o Mrocznym Widmie, przed oczyma mam dwie kultowe sceny z tego filmu. Pierwszą jest oczywiście walka Qui-Gona i Obi-Wana z Darthem Maulem. Drugą jest wyścig ścigaczy na Tatooine. Dosyć długo żyłem w niewiedzy, że w roku, w którym Mroczne Widmo trafiło na ekrany kin, gracze także otrzymali możliwość wzięcia udziału w owych wyścigach. Star Wars Episode jeden Racer właśnie to umożliwia. Jeżeli jesteście gotowi na wzięcie udziału w tych niebezpiecznych zawodach, zapraszam na dalszą część tego materiału. Star Wars Episode jeden Racer to gra wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. O fakcie, jak dawno temu to było, przekonałem się nie za sprawą wymagań sprzętowych, które dzisiaj wywołują uśmiech politowania, lecz przy okazji, kiedy próbowałem grę uruchomić. I tutaj pojawił się pierwszy problem. Ja, posiadający oryginalną kopię na płycie, nie byłem w stanie uruchomić tytułu kupionego przed laty. Podjąłem więc próbę rozwiązania problemu, ale poszedłem na łatwiznę i po prostu zaopatrzyłem się w grę w cyfrowej wersji. Przynajmniej na pamiątkę pozostało mi pudełko po grze, które mogę sobie postawić na półce. Przechodząc już do prezentacji samej gry, standardowo jak to w Gwiezdnych Wojnach, wita nas klasyczny filmowy wstęp, który osobiście nigdy mi się nie znudzi. Następnie scenka przedstawiająca wyścig na pustynnej Tatooine i jesteśmy w głównym menu. Tutaj kolejne miłe wspomnienie, bo przygrywa nam jedna z najbardziej rozpoznawalnych kompozycji Johna Williamsa. Po stworzeniu profilu możemy od razu przejść do gry. Przed nami czeka cała masa wyścigów na zróżnicowanych torach. W trakcie gry nie zdarzyło mi się, aby wkradła się monotonia, ale to prawdopodobnie dlatego, że dzieliłem rozgrywkę na krótkie sesje po kilka wyścigów, a te nie trwają dłużej niż pięć minut. Do dyspozycji otrzymamy znane z filmu postacie z Anakinem i Sebulbą na czele, ale w miarę wygrywania kolejnych wyścigów do naszej kolekcji będą trafiać kolejni jegomoście wraz ze swoimi maszynami. Zatrzymując się na chwilę przy samych ścigaczach, te będziemy zmuszeni modyfikować w trakcie gry. Jak to bywa w sporcie motorowym, konkurencja nie śpi i pomiędzy kolejnymi wyścigami poziom trudności będzie się zwiększał, jeżeli nie zadbamy o modernizację naszego wehikułu. Części do ścigaczy możemy pozyskiwać na dwa sposoby. Albo kupując je ze sklepu, ale licząc się z tym, że zawsze będzie to droższe wyjście, możemy też udać się do Watto i na jego złomowisku poszukać czegoś, co będzie nas interesowało. Oczywiście w tym przypadku należy liczyć się z losowością, bo nie zawsze znajdziemy to, co nas interesuje, akurat wtedy, kiedy będzie nam to potrzebne. Niestety modyfikacje instalowane w naszym ścigaczu w żaden sposób nie wpływają na jego wygląd.
To, co mnie pozytywnie zaskoczyło po włączeniu gry po tych wielu latach, to sterowanie. Pojazdy reagują natychmiast, a jazda nie odbiega od tego, co znamy z dzisiejszych gier. Nie oczekujcie tutaj symulatora. Racer to czysty arcade. Zaznaczam tutaj, że grałem na klawiaturze, ale mimo to nie jest to tytuł wymagający aż tak dużej precyzji przy wykonywaniu manewrów. Standardowo do dyspozycji mamy gaz oraz hamulec, przy czym z tego drugiego korzysta się bardzo rzadko. Poza podstawową opcją skrętu możemy pochylić nasz ścigacz na jeden z boków. Umożliwi to pokonywanie wąskich przesmyków i ostrzejszych zakrętów. Jedną z najważniejszych rzeczy, jaką dysponujemy, jest doładowanie silników naszej maszyny. W dowolnym momencie możemy na krótką chwilę zwiększyć ich obroty. Należy jednak używać tej opcji z rozwagą, bowiem wraz ze wzrostem mocy zwiększa się także temperatura, doprowadzając najpierw do przegrzania, a w rezultacie eksplozji. W trakcie jazdy mamy możliwość skorzystania z tak zwanych pit droidów, które kosztem zmniejszenia naszej prędkości naprawią uszkodzenia. Jeżeli chodzi o sytuacje, w których rozbijamy się na ścianie, nie ma to tutaj aż tak wielkiego znaczenia. Śmierć nie jest końcem naszej jazdy i po upływie kilku sekund pojawiamy się z powrotem na trasie. Jednak nie oznacza to, że możemy pędzić na oślep, nie zważając na przeszkody. W dalszych poziomach boty są naprawdę zdeterminowane, aby to one jako pierwsze przekroczyły linię mety. I o ile w początkowych lokacjach wyrobienie sobie miażdżącej przewagi nie jest trudne, o tyle później musimy kalkulować każdy nasz manewr, bo przeciwnicy potrafią cały wyścig siedzieć nam na ogonie. Zatrzymując się na chwilę przy grafice, to ta nie postarzała się jakoś koszmarnie. Co prawda mówimy tu już o grze z kategorii retro, jednak oprawa dalej trzyma poziom. Tekstury prezentują jakość, jaką mogliśmy podziwiać w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a kanciaste, grubo ciosane modele to znak tamtych czasów. Lokacje za to są zróżnicowane i z łatwością rozpoznamy, czy ścigamy się akurat nad piaskami Tatooine, czy pokrytą śniegiem Ando Prime. Wartą wspomnienia ciekawostką jest możliwość rozpoczęcia wyścigu poprzez wciśnięcie spacji. Wtedy nasza postać przystąpi do krótkiej wymiany poglądów z naszym głównym rywalem.
I can run faster than your pod racer.
Największą bolączką Star Wars Racer jest problem z uruchomieniem samej gry. Jak wspomniałem na początku tego filmu, musiałem ratować się dystrybucją cyfrową, mając oryginalny nośnik C D. Podejrzewam, że z kolejnymi latami może być tylko coraz gorzej, a gdy w pewnym momencie wsparcie dla gry zniknie, będziemy mogli zapomnieć o zagraniu w tego klasyka na nowszych systemach. Podsumowując, jeżeli chcielibyście się cofnąć w czasie i poczuć jak Anakin Skywalker przecinający linię mety w swoim domowym wyścigu, to Racer jest godnym polecenia tytułem. Wśród gier z serii Star Wars temat wyścigów nie przetaczał się za często i nie zanosi się na to, aby w najbliższej przyszłości miało się to zmienić. Z czasem, gdy możliwość zagrania w ten tytuł może zniknąć, to tym bardziej, jeżeli nie mieliście okazji sprawdzić Racera, być może jest to gra zasługująca na waszą uwagę.
A jeżeli mowa o uwadze, dziękuję Wam zarówno za nią, jak i za czas poświęcony na obejrzenie tego materiału i do usłyszenia następnym razem.